Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Początek Kościoła, początek papiestwa, prostota, głębia i dar doświadczenia łaski od Boga Ojca. Taki obraz pokazuje nam dzisiaj Ewangelia. I pokazuje, że Kościół trwa już ponad dwa tysiące lat. I choć przez wieki Kościół był w różnej kondycji, to wciąż trwa. Dlaczego? Bo sposób powołania Kościoła przez Jezusa dokonał się w łączności z tym, który jest od wieków. Tak wiele jest dzisiaj burz wokół papieża Franciszka, papieża Benedykta szesnastego, a nawet świętego Jana Pawła drugiego, wokół całego Kościoła. Ale w każdej burzy dokonuje się oczyszczenie. W burzy też jest Bóg. Ewangelia opisuje dzisiaj tylko to, co działo się między Jezusem a Piotrem. Ale spróbujmy pomyśleć, co robili apostołowie. Na pewno milczeli, bo nie pada żadne słowo od osób trzecich. I prawdopodobnie trwali na modlitwie. Modlitwa jest naszą drogą. Modlitwa za papieża i całą wspólnotę Kościoła.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.